Hejka widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Toca Boca. Dzisiaj będziemy przynosić rzeczy do mojego domku. Ogólnie pójdziemy do kilku miejsc. Na początku do poczty. Potem, no jak będzie, no to tak będzie. Więc najpierw, no dobra, a muszę iść po pudła. A w poczcie są, więc idę. No. Ogólnie nie nagrywam na razie rodzinki, bo postanowiłam, że no rodzinkę zrobię może kiedy indziej. Na razie sobie omebluję swój domek. <laughs> Oczywiście biorę dużo kotów, no bo jestem kociara. Dobra, jestem po prostu kociarą. Dobra, biorę siebie. Jestem. Muszę przynieść dla mnie ubranka, ale tu jest to, to biorę. A pieski też wezmę, dobra. Tu. Dobra, to mogę wziąć, bo jak... No dobra, to niech będzie. Nawet jest spoko. Piesek. To też kotek. Perfum. <laughs> Nie no, po co mi królik? Aparat, piżamka, bo jest słodka, mimo że już po Wielkanocy. Tu. Poduszeczka. Biorę wszystko to, co... O, kolejna piżamka. To mi się nie podoba w sumie. Biorę to. To. Oho, dobra. Jeszcze kolejne pudło będę miała, no to. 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 Już nie mieści, no to tu. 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 Lamę też weźmiemy. To torba też jest spoko. To tutaj otworzę, żeby było więcej miejsca. To jest strój kąpielowy. No dobra. Strój. Znaczy nie strój, tylko... Tak, strój <laughs> kąpielowy wkładam. Ręcznik już, dobra. Tutaj się nie mieści, tutaj, tu. O, koteł, piesiek, okulary, kapelusz, ręcznik tylko wezmę. Dalej, walizka, zaproszenie. Dalej, tak, piękne kwiatki. To bryloki, bo wezmę to jako klucze. O, to będzie jako klucz, a to jako klucz od balkonu, dobra. <laughs> To, bo musi być dużo rzeczy.
To, kolejne pudło. No to jakieś osoby po prostu wezmę. O, deskorolka. Tylko ktoś będzie musiał mi wziąć, to pomogą mi tam. Dobra. To jeszcze to wezmę. To wezmę. Nie, nie, nie. To. Dalej. O! Tak. Portfel. Piesieka. Mimo że ma czapkę Mikołaja, powiedzmy, że lubi takie klimaty. Gierka, czapka, koteł, zeszyt. Dalej. O, plecak. Jestem po prostu kolekcjonerką plecaków różnych i takich rzeczy. To, dalej. Nie, nie. To nic nie ma ciekawego. O, plecak. O, ładny kwiat. O, tutaj to na pewno. I co jeszcze? O, wezmę tą paterę. Będzie mi pasowała do kuchni. No, tak. O, pieska. I to wszystko. Dobra, to wszystko. Dobra, ja wezmę na początek te dwie, a to ludzie mi pomogą. Chodźcie, pomożecie mi? No nie. Wychodź. To. To. O, jak jesteś taka pomocna, to weź. I te. Nie, nie, nie. Jeszcze to, jeszcze to. To jest takie coś, co lata. Dobra. O, jesteś taka pomocna, to weź. I idę do domku. Dobra, niech się to załaduje. Dobra, długo jeszcze. Ha, ha. Dobra, już więc na początek na dół. Dobra. Bo trzeba tam jakąś parasolkę i... Dobra. Ładuj się, ładuj się. Dobra, wychodzę. Tak. O, pokój kotom zrobię. Psom. Bo tam na dole jest akurat wolne miejsce, no to dobra. Na początek. O, wiem, co zrobię. Gdzie ją włożę? Gdzie są kwiaty? Tutaj. Albo w kota. Lampardę raczej. To może wejść.
Dobra, w kota włożę, bo jest większy trochę. Mimo że tu i tak jest kwiat, ale... Dobra, niech już będzie. Okej. Już nie będę sobie domku niszczyła przypadkowo. Dobra. Tak. Zaraz tu będzie taki burdel. Burder. Dobra. To jest, tu jest. O, tu jest. Dobra. O, czapeczka to tutaj. Was, o. O. To tutaj to położę. Tu będą na stole solniczki. I coś zmienię, bo na razie rodzinki nie ma. O, tutaj, dobra. No. W ostatnim momencie. Dobra. I nie ma na razie rodzinki zrobionej, więc na razie zmienię tutaj, bo na tym będą koty siedzieć. I psy. Tak. A. To, no. Dobra, to teraz. A ja gdzieś jestem? Sama sobie siebie nie wzięłam. Dobra, otwieram. Gdyby coś było w niej. Dobra. Siu. Dobra. Dalej. Tu nic ciekawego. O, tu jest czapka. To je tutaj do szuflady. Powkładam. Jedna, druga. I jeszcze tu był sweterek. Dobra, mój piórnik. W sumie kolejny. Bo mam jeszcze jeden. Dobra. Tak, zwierzaki na dole zostawię, bo muszą być. Mają tutaj domek. O, czapka. Coś. Dobra. Tu jeszcze jest. No, stań ty tu. O. Ciebie. Czapeczkę. Dobra, słodko wyglądasz w niej. Dobra, zostawię ci ją. Znaczy, w głowie po prostu uwielbiasz święta. Okej. Dobra. Biorę to. Tu nie było czasem parasolki? O, ty tutaj stoisz. Dobra, wezmę na razie dwa pudła. Wy tu zostajecie. O, tu jeszcze się schował. Dobra, dobra. I idę.
Do góry. I po prostu porozkładam, jak coś na dół coś przyniosę. Albo tu jeszcze są rzeczy, więc dobra. Na razie jest oczywiście pusto tu. Na razie na dole porozkładam. O. Tutaj to do kolejnych jakichś zaproszeń. O. Są dwa takie same, więc skasuję. A, ty jesteś takim wakacyjnym, no to miej sobie mój kapelusz. Dobra. Co to jeszcze by tu zrobić? Dobra. Tak. Na pewno ten kwiatek tu postawię, bo musi być coś jednak. Łazience, no to na razie nic nie ma. <laughs> Do łazienki. Tutaj kwiatek, no. Dobra, to jest dużo kwiatów, ale dobra, niech tu będzie już. Będzie pasowało. O, drzwi od domu i od balkonu, które będą od drzwi. Które bardziej pasują? Chyba te zielone, dobra. To te zielone. Mogłam nagrać wprowadzkę, ale już, dobra, już nagrałam to, to niech będzie. Tak. Wy tu nie jesteście takie jakieś zwierzaki. Wiem, że jesteście jakimiś zwierzakami w pudłach, więc usiądziecie na kanapę sobie koło siebie. O, dobra. Poczekajcie chwilę, jak to... Dobra, widzowie. Robię właśnie dom, nie domek, tylko taki pokój dla kotów i psów. Wiem, że jest tutaj mniej jakby tych, to się nazywa, no, misek z jedzeniem, ale no powinny się podzielić, bo jest trochę dużo. Wezmę jedną taką półeczkę i na niej, albo w sumie po co, obraz taki dam, jakiś lampardowy. Starczy lampardowy, bo ten koci nie do końca będzie pasował do tego klimatu. Ale niestety. Tutaj firanka, tu firanka, tak, tak. Dobra. Okej, jest jakąś półeczkę. Nie. O, wiem, wiem co zrobię. Okej. Biorę to. Idę tu. I bo już pootwieram, żeby już nie otwierać. Karmy będą, jak się skończą. Jeszcze na dole dla pieska. Piesków raczej. Jeszcze jedno. Dobra. Jeszcze coś by dodać. O, lampy, no. Tam.
O, dam takie podświetlane tu i tu, bo nie wiedziałam, co tu dać, a teraz <laughs> wiem. Tam z dwóch stron lampy. Dobra. Dobra, gotowe. I to trochę wygląda jak oczy te lampy. A tu usta. Dobra. Jeszcze zapomniałam, bo rozświetlam. W nocy będzie to lepiej wyglądało, ale dobra. Biorę teraz zwierzaczki. Położyłam już tam klucz, tak. W ciebie. Tyle, ile na razie tyle biorę. Dobra. Jak chcecie, to tutaj, jeden tu. O, twoja czapka. O, to mam pomysł, bo niektóre mają właśnie takie czapeczki. To tu jest, dam tutaj taką półeczkę. Nad obrazkiem i tu im pościągam. Fajnie. Idę po kolejne zwierzaki. Kot, kot, lama i... Dobra, lama powiedzmy, że jest kotem, wiem, że nie jest. Tam jeszcze są zwierzaki, ale no, co mi się tu pootwierało? Tu, o. Dobra, tobie na razie trzeba twój kapelusz ściągnąć. Tak, muszę zrobić, bo oni całe te miejsce zajmuje. Ha, dobra, spoko. A jak się ułożyło w ogóle? Dobra, ty tam śpi. Tutaj też. Ej, wszystkie psy praktycznie śpią. To daj temu kot. Nie, jest taki jeden kot śpioch. Jeden, chociaż na niego tak mówię. Dla mnie on jest śpiochem. To jest piesek. To jest taki śpioszek jakby. Więc go dam tutaj, bo on taki śpioszek mi się wydaje, że on jest. Coś jeszcze, jakieś zwierzaki? Coś? Chyba już nie. Dobra. Tutaj wezmę, otworzę szafkę. Albo u góry. O, u góry będzie lepiej wyglądał. U góry... Jeszcze jedno ubranie. Mam to przed nosem, a ja nie zobaczę. Okej. Dobra, tu tą czapkę już położę. O, na razie. No, dobra. I tak, tu mam portfelik. O, to jeden portfel będzie tutaj, żeby jakby na przykład zapomniała z góry, żeby mieć już tutaj.
Walizkę też tutaj położę. Plecaki, których nie używam, to też ten. Na razie będę tylko z tym. A tamten też odłożę. Bo może który z nich wybrać? Prawie są takie same. Dobra, to jest łapa kota, więc... Ale to jest bryloczek. No ale dobra, jak już będzie ten. Ale tamten jest bardziej niebieski. Dobra, jest lód. Dobra, wezmę ten, bo jest bardziej niebieski. Telefon tutaj niech będzie leżał. Kwiatek. Nie no dobra. Trzeba też coś do góry wziąć. Więc wezmę te dwa. O, tu bo wkładam rzeczy, które do góry, to na pewno też to niepotrzebne. Nie portfel, tylko piórnik. To chyba zostaje. To mogę wziąć jedynie. Tu jest jeszcze jeden jakiś plecak. Nie plecak, tylko nie wiem, jak to się nazywa, ale dobra. To też to biorę. Dobra, na razie starczy, idę do góry trochę rzeczy, żeby było. Bo zaraz wszystko będzie na dole. No ładuj się, ładuj się, jest zimno w łapki. <laughs> Dobra, dobra. Dobra. Tu nie patrzcie, to jeszcze nie skończone. Tutaj też nie. No. To jest mój taki pokoik. Tak, taki pokoik. Stąd, z tego szafki, o, teraz to otworzyłam. Poczekajcie. O, stąd. Stąd będzie, stąd, o, z tego będzie jakby biurko. Tutaj dam pufę, wiem, że to może być trochę za nisko. Nie, ok jest. Zeszyt. Tutaj, o. O, tutaj będę sobie malowała. Coś tam narysuję. Tutaj portfelik i zabawki. Tutaj też jest jakaś. Dobra. Popit. Tutaj sobie rysuję. Tutaj sukienka. Up. Nie mam szafy. Dobra, to teraz tutaj zrobię sobie garderobę dla moich ciuchów. Oczywiście już wiem, jak zrobię sobie. Najzwyklejsza ona będzie, bo zapomniałam o niej. Totalnie. Jakiś jeszcze kwiat.
Jaki by to mógł być? Dobra, dam tego, bo mi się bardzo on podoba. Dobra, mój ulubiony dywan mi starczy. Okej, już. Sukienka powieszona. Ten kwiatek mogę dać tu. Maska do spania na łóżko. Okej. To pudło. Na razie zostawię, żeby brać rzeczy. O, to idę. Okej, pokasuję te rzeczy, bo one mi niepotrzebne. Dobra. To mam pomysł. Tam, gdzie nie robię, nie mam nic, to tutaj dam po prostu białą ścianę. Po czarno. Dobra, czarna. Tam, gdzie nic nie mam pomysłu. Tam, gdzie nie mam pomysłu, po prostu będą czarne ściany. Ej, ta podłoga jest jaśniejsza. No ale dobra. Teraz na pierwsze piętro. O, o, o. Dobra. Okej. Znowu muszę wziąć rzeczy. Dobra. Jak się biorę? Dobra. Na pewno to, to też, to też, to już muszę w rękę wziąć. To, No na pewno to. To tu na razie zostawię do pudła, na razie tego nie będę wkładała. Znowu, a jak coś na dół, to przyniosę jakieś rzeczy. Ładuj się. Ładuj się. Dobra, niech się to zładuje. Dobra. Tak. Tutaj mam... To jest piękne moim zdaniem. To jest kotek z łapką jeszcze. <laughs> Odkurzacz. Niech będzie tutaj. To będzie trzeba na dół przynieść. Moje piżamy. Tutaj. Aparat. Tutaj. O, to tutaj będą zeszyty do szkoły. One będą do szkoły. A na tym rysuję sobie teraz. O, dobra. Tu są... To do łazienki. O, ciasteczka mogą być tutaj. Do słody. To jest coś takiego. Dobra. O, laptop. To tutaj będzie. Ale zamknięty. Ale dużo, <laughs> dużo rzeczy. Kwiatek. Gdzie by go dać? Dobra, tutaj. Perfum. Ej, toaletkę sobie zrobię gdzieś.
Dobra, to może to mi jedno starczy. To usunę. I sobie zrobię toaletkę. O, dobra. To się przesuń. Z czego? Powiem ogólnie toaletki. O. Tutaj mogę przybliżyć. Ale dobra, to będzie toaletka. Tutaj nie mam w tych dodatkach toaletki, więc muszę improwizować. To się przyda. Jakiś perfum. Krzesło. Dobra. Niech będzie. Jest ok. Wszystko, tak. Nie, kwiat. Bez ulubionego mojego kwiata, ani rusz. Dobra. Tak. Lampa. Bez lampy tu nie będzie w ogóle jasno. O, świeczka, która pasuje. Dobra. Tutaj też będzie pasowała lampa. Dobra. Klucz. O, to będą może klucze. To trzeba na dół wziąć, więc to zaniosę. Dobra. Te będą klucze od basenu, że jak... Bo to tylko dla mnie kod, który ja znam, a tutaj będą. Oczywiście dobrze. Idę dalej. Biorę pudła. Te pudło zanoszę na dół, a to do góry. Dobra. Na pierwsze piętro. Dobra. Dobra, czekam, czekam. Dobra. Teraz trzeba te wszystkie rzeczy wziąć. Czemu to jest zielone? O, to wezmę czarne. Good. O. Te wszystkie rzeczy wziąć. Te. Dobra. Okej. Wkładam to na dół, więc na dole też będzie trzeba rozłożyć. Deskorolka. Co tu mamy? To do góry, do basen. To mogły mieć toaletki. O, torebka w sumie może tutaj zostać. No. Dobra. Spoko. Biorę, biorę. I już będzie rozłożone, tylko to mi zostanie. Weź.
Koniec będzie. Dobra, idę. Dobra, to biorę sobie biały. Tak. I hop, hop, hop. Da się zmienić? O. O, tu się całą zrobić białą, ale nie będę robiła. <laughs> Chciałam tylko sprawdzić. Dobra. Ale nie wiedziałam, że tak się tak grubo zrobić, że to zapisywanie białe się zamazało. Ej, nie wiedziałam, na serio. Dobra. Kwiatek. Ładny tutaj. Laptopik. No, to będzie tutaj. Poduszeczka. Tutaj. Mam tu za dużo rzeczy. To tutaj do plecaka włożę tutaj te zeszyty. Dalej. Ale nie wiedziałam, że da się to zwiększać. Tu nie widać, że to jest takie trochę... Jakby taka kartka była biała. Ej, widzowie, kartki no nie są chyba super białe, a to jest normalnie super białe. Nie wiedziałam, na serio. No. Okej. Zeszycik z pieskiem. Fajne. Dobra. Teraz... O, dobra, to tutaj niech będzie. Jeszcze tylko trzeba to wyrzucić, bo już nie będzie... Bym wyrzuciła moją poduszeczkę. Ej, to pudło tam pasuje. Zostawię. <laughs> Dobra. Okularki. To tutaj. Tutaj. Szlafroczek. To na basen. O, to akurat się ładnie ustawiło. No to. O, dam taki wieszaczek. O, akurat trzy rzeczy. Nie mieści się. To może coś takiego. Zmieści się. O, to wiem, coś na pewno zmieści. Te małe wieszaczki, bo żeby nic nie zostało, żadne miejsce, no to cztery takie małe. Tutaj najpierw na samej górze, potem niżej, hej, najniżej. Dobra. Ręczniczek, szlafroczek i strój. Dobra. Idę teraz na dół i będzie tylko jeszcze na dole rozłożyć i wszystko. <laughs> Ładuj się, ładuj się.
Ładuj się, u, u, ładuj się, u, u, ładuj się, u, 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 u. No, tak. Teraz tak, pićku do szkoły. Tutaj. To tutaj do łazienki to. O, taki. Dobra. To taki elementarz. Ja <laughs> nie wiem, jakiś elementarz. Dobra. Tu. Tu. Zamykam, a nie, nie. Tak. Biorę sobie szklaneczkę. Taki bardziej kubeczek. No ale sobie naleję sobie coli. Nie wiem, czy to kola. Dobra, pa. Ja będę się z wami żegnała. Do następnego odcinka. Pa. Na razie.